Dobra, BanBoy, powiedz, gdzie jesteś?
Na shipmencie.
No, ale konkretnie.
Eee, przy kontenerze. O, Iwana mam. Oj, oj. <laughs> Widzisz, Tomek? O kuźwa, ty.
O, to ty.
O, o, to ja.
O, ja już nie mam amunicji. O. No i, no i czym ja mam grać? Jak...
Musisz z noża zabijać, wtedy ci się ammo uzupełnia.
Aha.
Uuu! A jak zabijesz, to ten. Ilu nas tu jest? No jest nas. <laughs> A jak zabijesz, to zostaje ci ten pocisk.
Mhm.
Gdzie ile tu jest ludzi? No jest trochę. Ty, gdzie oni są wszyscy? Co jest?
Nie wiem.
Aha, trzech nas zostało. Zwycięstwo!